Zapraszamy na część drugą opowieści kapitana Jackowskiego i Wojciecha Wiatroszaka z regat COLUMBUS 92.
Mijając wszystkie trudności, ostatecznie wypłynęliśmy 26 marca ze Szczecina, z tym, że faktycznie rejs rozpoczął się w momencie wyjścia na pełne morze, to jest 29 marca. I 29 marca w Śnieżycy wypłynęliśmy poza główki portu Świnoujście, rozpoczynając nasz rejs mający na cel dotarcie do Lizbony, gdzie rozpoczynały się regaty Grand Columbus, regata 92. Jak już wspomniałem, 29 marca opuściliśmy Świnoujście i z tym momentem rozpoczął się nasz właściwy rejs. Trasa pierwszego odcinka wiodła ze Świnoujścia dookoła wyspy Rugii na Zatokę Meklemburską, dalej do Kielerbucht i dopłynęliśmy do Kielu. Z tym, że muszę powiedzieć, był to jeden z trudniejszych odcinków w ogóle rejsu z racji śnieżyc, przeciwnego wiatru, no a poza tym bardzo obawiałem się kłopotów z adaptacją naszych nowicjuszy. I tutaj może swoje wrażenia z tego odcinka Wojtek opowie, jako ten, który po raz pierwszy znalazł się w trudnych warunkach od razu na morzu.
Tak, ja właśnie może się nie tyle bałem samego morza, co tego, co mnie może spotkać. Dlatego, że pamiętam swoje rejsy z dzieciństwa ze statkiem wycieczkowym na Hel, które to rejsy strasznie odchorowywałem. No tutaj muszę ku mojemu miłemu zaskoczeniu, mimo że akurat W tym pierwszym etapie wpędzono mnie w funkcję kuka w kambuzie, gdzie musiałem nawdychać się smożonego oleju, tudzież wyziewów silnikowych. Mimo to no, trzymałem się dzielnie i nie oddałem Neptunowi no, nic z tego, co pobrałem. Tak samo tyczy się to również kolegi Tadka Rogali, który również pierwszy raz był w morzu, był na łódce.
No w każdym razie początek rejsu był taki, że przede wszystkim złożyliśmy no, należny hołd Posejdonowi, wypijając czareczkę wina, szampana.
Szampana. Szampana.
No również Posejdon otrzymał swoją porcję. Teraz nasze w zasadzie przygody rozpoczęły się tym, że dotarliśmy szczęśliwie do Kilonii i tam dopiero zaczęły się kłopoty z lądem. Okazało się, że raptem Niemcy nie odróżniają dobrze dewiz, pomylili dolary, stwierdzili, że mamy fałszywe. To spowodowało, że już na śluzie w Brunsbüttel po prostu jacht został i my wszyscy razem aresztowani. Trwało to ze 3 godziny, zanim ekspert z banku wyjaśnił, że nasze pieniądze są dobre. Muszę powiedzieć, że byłem przerażony tym sztormem lądowym, ponieważ mogło się zdarzyć, że pieniądze, które otrzymaliśmy w kantorach, mogły być fałszywe i wtedy rejs nasz zakończyłby się już w Brunsbüttel i nie byłoby mowy o dalszym pływaniu.
Na samym początku.
Po przejściu z Brunsbüttel na Morze Północne no, rozpoczęło się pływanie na jednym z trudniejszych akwenów, bo Morze Północne o tej porze jest dość burzliwe, ale my, będąc z Posejdonem w dobrych stosunkach, jakoś udało nam się między tam sztormami, które w tym czasie panowały na Morzu Północnym, przemknąć na tak.
Między sztormami na polach naftowych, pomiędzy platformami, no, w ruchu jak na Marszałkowskiej, statki z jednej, z drugiej strony, zwłaszcza nocą, kolorowe światła. To wszystko udało nam się przebrnąć. Mieliśmy piękne widoki płynąc wzdłuż południowego wybrzeża Anglii. Niestety mnie te widoki uciekły z dokumentacji fotograficznej, albowiem źle założyłem film w aparacie i niestety do Lizbony nie mam ani jednej pamiątki. Także nie mam pierwszego zarejestrowanego spotkania z delfinami, które właśnie przy wyjściu z kanału angielskiego, z kanału La Manche, rozpoczęły tradycyjny, właściwie codzienny taniec dookoła jachtu.
No w każdym razie z tych przygód i oczekiwanie na spotkanie z Zatoką Biskajską, która jest no wielkim cmentarzyskiem okrętów w przypadku wiatru północno-wschodniego utrzymującego się, północno-zachodniego utrzymującego się przez dłuższy okres czasu, była to pułapka dla żaglowców i z tego powodu zawsze należy płynąć daleko na zachód i dopiero później spadać na południe. No my akurat nie przestrzegaliśmy tej zasady, chcąc dotrzeć na czas do Lizbony, żeby na start do regat zdążyć.
Tak, to tutaj trzeba powiedzieć, że ten no, podstępny, groźny akwen udało nam się przejść stosunkowo łagodnie. Dopiero przed samą Lizboną dwie doby, ponad 48 godzin, no, w takim ciężkim, powiedzmy, dla mnie jako nowicjusza sztormie. Natomiast kilka dni potem tą samą trasą szedł nasz polski żaglowiec Fryderyk Chopin, który spotkał tam tak ciężki sztorm, że bez ożaglowania na samym omasztowaniu, olinowaniu szedł szybkością ponad 10 węzłów. Przyszedł po nas do Lizbony 2 bądź 3 dni, 3 dni później.
Później. Lizbona. No w ogóle wielka sprawa i miasto, i wielki festyn zorganizowany przez gospodarzy, wizyty u różnych osobistości, w tym u prezydenta Portugalii, u ministra obrony, na nabrzeżu odbywały się wielkie festyny. No, wszystko to było piękne, ale w pewnym momencie rozpoczął się start do regat. No i tutaj udało nam się wystartować bardzo dobrze, bo praktycznie biorąc jako pierwszy jacht przekroczyliśmy linię startu i do mety, do Kadyksu płynęliśmy, nie spodziewając się większych sukcesów.
Bardzo dobrze, tak.
Tymczasem okazało się, że w ostatecznym rozrachunku zajęliśmy na tym etapie drugie miejsce, co było dla nas bardzo dużym sukcesem ze względu na to, że jacht Panorama jest jachtem ciężkim, turystycznym, nieregatowym, więc prawdopodobnie mieliśmy szczęście, wybierając odpowiednią trasę, bo koledzy na innych jachtach no jednak mieli trochę słabsze wiatry.
W swojej klasie. A nie regata. Pewną trasę, tak.
No ale podobno szczęście jakoś sprzyja dobrym, nie chciałbym się chwalić, ale widocznie byliśmy na tym odcinku lepsi od innych.
Trofeum, jak które lepsi od innych.
No jako nagrodę otrzymaliśmy właśnie taką statuetkę Jest to replika jachtu, statku Kolumba, La Pinta. Za pierwsze miejsce było Santa Maria, za drugie La Pinta, za trzecie Niña.
Trzecie Lenina.
Następny etap to jest już etap Kadyks.
No może coś o samym Kadyksie, gdyż tutaj należy ukłon w stronę organizatorów, którzy kilka dni przed rozpoczęciem oficjalnym imprezy w Kadyksie oddali nowy basen jachtowy, praktycznie biorąc całe nowe nabrzeże, które jeszcze pachniało nowością. Organizacyjnie było bez zarzutu, do miasta było blisko, był podstawiony autobus, miasto nieduże, ale sama historia kilku tysięcy lat, którą widać w uliczkach, widać w domach. Miasto po prostu zabytek pamiętający jeszcze czasy fenickie. Zwiedzaliśmy to miasto, no niestety, tak jak byliśmy związani terminami, musieliśmy wystartować do następnego etapu z Kadyksu na Wyspy Kanaryjskie.
Tak. Następny etap rozegrał się na trasie Kadyks, Wyspy Kanaryjskie i to było około 700 mil w sumie, z tym, że no, rozpoczął się dość silnym wiatrem. Okazało się, że no, niektórzy z naszych nowo przybyłych kolegów rozchorowali się ciężko, składając hołd Posejdonowi, no niektórzy mówią Neptunowi. W każdym razie ten odcinek był dosyć taki burzliwy. Na metę przypłynęliśmy jako 10. jacht w naszej klasie, a więc trochę słabiej, dużo słabiej niż na pierwszym etapie, no ale również i konkurencja była dużo większa. Zrobiło się już bardzo ciepło, mogliśmy wchodzić już w podkoszulkach, w krótkich spodenkach. No, staraliśmy się płynąć jak najszybciej, stawiając możliwie dużo żagli, no co w konsekwencji przyniosło podarcie spinakera, który zresztą przeleżał widocznie długi czas w magazynach i był bardzo taki, no jakby to powiedzieć, sparciały po prostu. No na Wyspach Kanaryjskich gospodarze znowu stanęli na wysokości zadania, obwożąc nas po całej wyspie. Konkretnie nasz jacht był znaczy zacumowany na Teneryfie, Santa Cruz de Tenerife. Ogromna ilość różnych imprez sportowych i kulturalnych.
No nie tylko sportowe.
Także w zasadzie no, mieliśmy cały tydzień pięknie zorganizowanego pobytu i w tym czasie szykowaliśmy się do startu już przez Atlantyk na Wyspy Karaibskie, konkretnie na Puerto Rico, do San Juan.
Wysłuchaliśmy wspomnień uczestników regat COLUMBUS 92. Na kolejny odcinek zapraszamy w następny poniedziałek. Usłyszymy wówczas opowieść o podróży przez Atlantyk.